Odwagę się zdobywa, jak wszystko, co cenne w naszym życiu. I mamy jednego pomocnika, który pomaga nam trenować bicepsy charakteru. Nielubiany przez nas strach. Często z dziećmi, kiedy rozmawiam o odwadze, pytam się właśnie o, o, o to bardzo trudne pytanie. Czy jest wśród nas chociaż jedna osoba, która jest na tyle odważna, że potrafi przyznać się do tego, czego się boi? Nie ma człowieka na świecie, który zdobyłby odwagę, gdyby się nie bał. Strach pozwala nam trenować właśnie tą odwagę i konfrontować się z tym, co w nas najtrudniejsze. Najodważniejsze osoby, zwłaszcza w hospicjum, kiedy myślę o tych wszystkich historiach, które już za nami, to osoby, które bardzo bały się śmierci, przemijania, choroby, samotności. I to właśnie one uczyły nas pokonywania tych wszystkich trudności i zachwycały na końcu tą nieprawdopodobną swoją historią, właśnie po to, żeby w każdy z nas, niezależnie od tego, w jakim momencie historii swojej jesteśmy, mógł odkryć, że strach nie musi nas niszczyć, ale może być tym naszym przeciwnikiem na co dzień, tak jak trochę na ringu walczymy z różnymi przeciwnościami, tak również ten strach pomaga nam zdobywać odwagę.